Cześć, dziska, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak już możecie zauważyć po tytule, zagramy sobie specjal, zagramy sobie w chowanego na 70 subskrypcji. No i co? W dzisiejszym odcinku będą ludzie się chowali, ale pierwsze zabijemy dwa boty i później, gdy powybijamy boty, odliczam 15 sekund i wtedy będę szukał. Wszyscy już to wiedzą. I teraz gracie koltami. Kolty to najbardziej są takimi zadymiarzami, których łatwo zabić. Dobra, nie wiem, kim będą grać, ale dobra. Nieważne już, kim będą grać, ale byle żeby grali. Będzie 10 rund, co muszę właśnie powiedzieć, i wygrany dostaje 25 zł ode mnie. O nie, ja tu się nie będę zbliżał do tego Leona. Nie chcę zginąć. Nie chcę zrobić przypału. Dobra, to, o, dobra, zabity bot i jeszcze tam jest jeden Leon. Tu jest gdzieś Leon. Dobra, to jest, nie wiem, jak to będzie, może mi pomoże zabić tutaj tego Leona. Dobra, Leon zabity i co? Ja odliczam 15 sekund. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i dobra, lecimy. Lecimy, mordeczki. Nie wiem, jak to będzie, no niestety. Liczymy do 15 sekund i później już wybijamy tutaj ziomeczków. Niestety nie wiem, jak to będzie. Już nie może z nami grać tej rundki. Ale co? Jeszcze 9 rund przed nami, więc nie ma co się martwić. Gramy dalej. Tutaj może ktoś być. Nie, nie ma chyba. Dobra, tutaj nie ma. O, tutaj jest Krystek. Krystek dzisiaj też nie ma szczęścia. O, tutaj ktoś się Nie wiem, czy bym to sprawdzał, ale zapewne bym sprawdzał, więc nie ma co się obawiać, że właśnie jakby pokazał nam, gdzie jest. Stecu tutaj 12 był w krzaczkach i nie chciał zginąć przez chmurkę. Tutaj MarianoItaliano przeniósł się do innych krzaczków, ale niestety zginie.
No, MarianoItaliano, nie bądź tak, bo kurde, tutaj powybija innych graczy. Musimy zabić pierwsze MarianoItaliano. No i tam ktoś się ujawnił. No weź kurde, bo nie będę już grał. Serio. To chyba będzie ostatni chowany z widzami. Naprawdę. Dobra, tutaj trzecie miejsce ma Nunek. No i osoba, która... O, Olix wygrała. Olix wygrała, więc możesz mnie zabić. Albo dobra, zabijecie, będzie szybciej. I co? Pierwszą rundkę wygrała Olix. Gratulacje. Pierwszą. Grywa. Dobra, Olix wygrywa pierwszą rundę. Gratulacje. MarianoItaliano, uciekałeś niestety. No, Olix wygrywa. Od nowa zaczynamy. Dobra, muszę tutaj napisać, że zaczęliśmy od nowa, bo tutaj no, niestety tutaj ktoś zabił kogoś, no i tak to wyszło już. No tutaj MarianoItaliano brzydko się wyraził, ale dobra. No jak zaczęliśmy od nowa, no to dobrze chyba liczę. Więc tutaj masz jakby nie do mnie się tutaj z takimi wyrazami sprzeczać, tylko do tych, którzy zabili, czyli na przykład Krystek, bo Krystek wcześniej zabił i to było nieprzyjemne. Więc zaczęliśmy od nowa. Tak to wyszło i co, jeszcze nie wiem jak to będzie. O, dobra. Więc zaczynamy drugą rundę. No niestety MarianoItaliano, przykro mi, ale takie były tutaj zasady już. MarianoItaliano widziałem wcześniej, nie przeczytał wiadomości, że zaczynamy od nowa, więc to chyba było dlatego. Więc dobra, idę w prawy róg odliczać. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I dobra, lecimy ziomeczki.
O! Znów Nunek, no nieszczęście na ciebie wtrafiło. Zawsze chyba tutaj Nunek, już drugi raz tutaj się Nunek chyba schował, więc śmiesznie strasznie, bo już znam tutaj kryjówki widzów. Dobra, tutaj chyba był wcześniej Krystek, a teraz nikogo tu nie mamy. Tutaj? Nie. Tutaj jednak nikogo nie mamy. No teraz pochowali się chyba dobrze. O, i nie wiem, jak to będzie, ginie. Tutaj ktoś jest? Nie, nie ma. Tutaj też nie ma. Tam może ktoś się schował właśnie. Też będę musiał przeszukać. Stecu zginął. Dobra. Tutaj nie ma. No niestety Adrian, ale no tak właśnie na tym polega chowany. Trzeba się dobrze schować. O, tutaj ktoś już wyszedł, no niestety współczuję ci. Krystek, niestety. Marian i Procent tutaj wszyscy pokazują się, gdzie są. MarianoItaliano wygrał. No chyba na to wychodzi. Dobra, tutaj nie ma. A tu może być? Nie, nie ma. Więc pewnie tutaj w tym gąszczu takim dużym przez Rosy zrobione. Wygrałeś, MarianoItaliano. Czyli wygrana runda była przez MarianoItaliano oraz przez... Dobra, bo za chwilę naprawdę będę wyrzucał. Drugą rundę. Dobra, MarianoItaliano. Teraz gracie... Dobra, gracie Poco, Palisady może. Nie. Może zmienimy to. 1000 jezior. Co to jest? Dobra, nie, bo to są chyba... A nie, w sumie ma mało krzaczków. No, w sumie dużo krzaczków, fajne kryjówki, takie małe, pojedyncze. Dobra, gramy Poco. Nie wiem, czy tutaj widzowie się posłuchali, grają Poco. Oby się posłuchali i grali tymi Poco. No jednak nie, no. Grają Rosami. Następnym razem tak, to będę od razu wybijał. Ale dobra, niech grają z tymi Rosami, niech robią te krzaki. Bo wiem, o co im chodzi z tymi Rosami. Nie bić tu się. Dobra, XD, wszyscy się zgromadzili tutaj, a tutaj trzeba przecież boty. Co tam jest?
Dobra. Zabiję tego bota. Dobra, zabiłem bota. Mało brakowało i bym mnie tutaj wyeliminował. Ale dobra, jeszcze jeden został. Pomóżcie widzowie, a nie tutaj poszliście na środek. O, tu jest Penny. Ja. Wszystko ja tutaj muszę robić, ale dobra. Dobra, odliczam do 15, więc patrzcie, że tutaj już zabiłem kolejnego gracza i odliczam do 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobra, lecimy. Wszyscy się pochowali na środku, więc szybko będzie. Bo po co by robili tutaj te krzaki? Chyba że zrobili to dla zmyłki. Maren i procent tutaj się wyłonił z gąszczów. Niestety, mordo. Ale teraz Nunek pewnie jest szczęśliwy, ponieważ już ma szansę wygrać. Miałem to powiedzieć, ale jednak schował się tutaj i już nie ma szansy do wygrania. Krystek i Stecu. O, jeszcze Olix na dodatek tutaj wybiłem. Ale pierwsze muszą te osoby już tutaj dednąć. O, nie wiem, jak to będzie. I MarianoItaliano, tak, MarianoItaliano chyba. A nie. Tutaj Mariano nie wygrała. Nie wiem, ale moim zdaniem pierwsze widziałam MarianoItaliano, więc drugą rundę wygrywa Olix. Trzecią rundę, to już jest trzecia runda. Dobra, nie wiem, co tu piszą, ale dobra. Trzecia runda. Trzecią rundę chyba Olix albo pół punkta, albo zrobimy, że punkt. No to zrobimy tak. Tak. Punkt. No.
Dobra, czyli MarianoItaliano i Olix tutaj będą mieli po 2 punkty. Trzecia to już jest runda. No tak musimy to zrobić, no bo... No to dobra, jak za tamtą rundę MarianoItaliano nie wygrał. No to będzie miał 3 punkty. Olix 2. Tak to zrobimy. Wszyscy widzą. <clears throat> Dobra. To tak to zrobimy. No bo tam to nie wiem, kto mógł wygrać, ale dobra. Tak to zrobimy. Końcowo taki efekt zrobimy. No bo nie wiem, kto tutaj wygrał bardziej. Ale w tej rundzie, która była, no to zawinili widzowie, ponieważ zamiast zabijać boty, to uwzięli się na środek i tam sobie porobili krzaki. Więc ktoś zginął, nie wiem, kto to był w ogóle. Dobra. Ej, zamiast pomagać tutaj zabijać boty, to... No nie, no zabije mnie. Dobra, nie wiem, jak to będzie tutaj sobie poradzi. Dobra. No i odliczam. No bo wszystkie boty są pozabijane. No to 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I chyba teraz była Olix, MarianoItaliano, czyli to będzie czwarta runda. Przed nami jeszcze łącznie z tą 7. Nie wiem, jak to będzie niestety. Zginęła. Znów widzowie zrobili na środku. Stecu. Ja tutaj będę już ostrożny, bo może mnie zabić. Dobra, zginął. I mam już z dwoma widzami spokój. Już nie muszę tutaj męczyć się. O, Krystek. I tutaj jeszcze jedna osoba, Olix. No, Olix już nie będzie miała szansy na punkta w tej rundzie. A teraz sprawdzimy, kto tu jest na środku.
Marian i procentu się wyłonił. I tą rundę chyba Nunek wygrał. Tak, Nunek wygrał. Czyli to jest czwarta runda i czwarta runda należy do Nunka. Ja tutaj idę, dobra. No i czwartą rundę wygrywa nie kto inny jak Nunek. Gratulacje. Dobra, może grać. No dobra. Sprawdzimy, kto tu gra. O, Aga. To zapraszamy. Pozdrowionka lecą. Nie wiem, czemu tutaj się nie pokazuje. Ale zapraszam. I co? Dobra. Dobra, nie wiem, co tu się stało. Ale dobra, lecimy z kolejną rundą, tylko teraz będzie piąta, więc sobie zmienimy na jakąś taką fajną, dosyć sympatyczną mapkę. No nie wiem, no zapraszam ją. Nie wiem, co to się stało, ale tutaj nie pokazuje nam. Pokazuje nam, że zapraszamy, ale nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra. No nie, gracz jest w trybie online, offline. O, dobra. Siemanko, Aga 56. I dobra, to będzie piąta runda. Więc Aga 56 chociaż później już może nadal wygrać. Więc MarianoItaliano 3 punkty, Olix 2 i Nunek 1, to jest piąta runda. Tyle punktów się nasumowało, ponieważ wcześniej mieliśmy rozgrzewkowe i wtedy widzowie chcą mieć te punkty, które tutaj mieli. Teraz musimy tutaj poszukać botów, aby nie zabiły widzów, ponieważ czasami tak się zdarza. No właśnie, o tym mówiłem. Stecu zabił, więc no Nunek niestety zabiłeś. Zostałeś zabity. I jeszcze jeden bot jest. Przypominam, jeszcze jeden bot jest.
Gdzie jest ten bot? Szukajmy bota! Bo Nunek tutaj zginął i jest jeszcze jeden bot. Tutaj może jest bot? Nie, tu jest Stecu, ale jeszcze nie gramy, przypominam, wchowanego, bo jeszcze jest jeden bot. Ej, tutaj jest jeszcze jeden bot, czy Nunek zabił w ogóle go? Dobra, to zaczniemy w ogóle szukać. Tutaj zaczniemy szukać. Zaczynam szukać, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ale dobra. Widzę, że nie wiem, jak to zrozumieć, to był jakiś błąd i teraz poszła się schować. O, nie wiem, jak to będzie Jaga 5-6. Nikt tutaj już nie ucieka. Dobra. Tutaj pewnie ktoś jest. No właśnie. Pewnie gdzieś jeszcze jest bot. O, Krystek. Siemanko. Dobra. Oj, tutaj się pochowali chyba w jakąś grupę. O, no właśnie o tym mówiłem. MarianoItaliano ginie i Olix. Marni procent, ale chyba najpóźniej. Kurde. No, ale Stecu12. 12 wygrywa. Bo najpóźniej. Dobra, Nunek ma te pół punkta, bo go zabił. Dobra, tutaj MarianoItaliano chce nas oszukać. Bo specjalnie czeka do końca i chce tutaj powybijać wszystkich, no ale mu się to nie wybija. Nie udaje, nie wybija tutaj wszystkich.
0 pół, dobra. 0, 5. Dobra, nie chcę mi się szukać. Dobra, możecie grać Rosami. Dobra, no to jedziemy. Stecu wygrał rundę, gratulacje, bo on nowy jest w ogóle tutaj z wszystkich. Bo wcześniej to grała tylko Olix i nie wiem, jak to będzie z dziewczyn. Tutaj Aga 56 dołączyła nowa i Stecu12, więc pozdrowionka teraz dla wszystkich widzów, którzy mnie teraz oglądają. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo teraz już lecimy po 80 subskrypcji. Dobra, nie wiem, jakie ja będę miał wytłumaczenie, jak mnie bot zabije, ale tutaj Nunek mnie uderza, więc też tutaj jesteś tutaj nadpobudliwy. Trzeba cię uspokoić. Dobra, zabijmy boty pierwsze. Boty zabijmy. No, bot zabił Stecu 12. Zabijmy boty, ej. Boty zabijmy, no. Kurde, nikt tutaj się mnie nie słucha. O, dobra, dobra. Julka, nie wiem, jak to będzie, zabiła bota. Więc chyba jeszcze jeden jest? Tak, bo no jeszcze jeden bot jest. Dobra, no to idę szukać, bo nie ma sensu chyba dalej tego toczyć. Chyba że, nie wiem, szukać? Dobra, szukam. No to 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Dobra, no tym razem nie zabiję tutaj botów. Marian i Procent, no ej no. Gość, już się tutaj chowamy, bo już jest 7 tutaj zadymiarzy. Dobra, może jeszcze się tutaj schować. Krystek, no niestety, coś Krystek ma pecha dzisiaj. Tutaj Olix już złożyłem. Dobra. Zginęła. I tutaj kogoś widziałem, ale dokładnie nie widziałem niku, więc nie mogę stwierdzić, kto to był. Ten znów tutaj krąży. Już zabity, więc nie wiem. Tutaj chce nas wprowadzić w błąd. Marian i Procent. No kurde, gościu.
Miałeś, tylko teraz uciekasz. Tutaj była chyba, nie wiem, jak to będzie. Aga 5-6. No niestety przegrywasz, niestety. Nie wiem, jak to będzie. I mamy zwycięzcę MarianoItaliano. To była szósta runda, więc zostały jeszcze cztery rundy, więc bardzo fajnie, że tak wszystko mija tak fajnie, więc teraz. Dobra, Nunek ma dwa punkty. Dobra, Nunek ma dwa punkty. Dobra, napiszę, że tak. Dobra, to MarianoItaliano już ma cztery punkty. Ok. No to Stet ma półtora.